Witamy w magazynie Futbolowej Ligi Szóstek w Lidze C trzy i w tym tygodniu magazyn zostanie poświęcony tylko, tylko i wyłącznie meczowi, który, który odbył się bodajże w czwartek. Mecz Z I L z Niezniszczalnymi, tylko jeden mecz, no ale za to jakże ważny dla Z I L-u.
Tak, no i żeby, no tak, żeby oddać y, atmosferę tego spotkania, to odsyłamy do nie najlepszych zagrań tygodnia i tam y, kilka, kilka ciekawych.
Dawno nie widziałem, żeby w jednym meczu były i ładne bramki, i, i tak nietrafione sytuacje.
Y, y, tak, więc to odsyłamy. Natomiast trzeba powiedzieć, że no, Niezniszczalni mieli przed tym spotkaniem szansę na trzecie miejsce w tabeli, jeśli wygraliby wszystkie trzy ostatnie mecze. Pamiętamy, że to zespół, który w poprzednim sezonie brąz wywalczył, no ale tym razem, tym razem to trzecie miejsce nie dla nich, Niezniszczalni w drugiej fazie sezonu, tej końcowej, niestety, niestety cieniują i, i to nie jest drużyna, która tak dobrze prezentowała się, czy na początku nawet tego sezonu, czy w poprzednim. Z I L praktycznie wykorzystał no, słabość rywala, sam też zagrał znakomite zawody, miał wszystko tak naprawdę pod kontrolą i, i jak zobaczymy właśnie w nie najlepszych zagraniach, no to ten wynik mógł być i powinien być nawet wyższy.
W końcu.
Zaskakujący przebieg, no zaskakujący przebieg. Myśl, myślałem, że tutaj będzie bardziej wyrównane spotkanie i emocje będą do, do końca, a tymczasem wyjątkowo jednostronny jest.
Natomiast emocji nie zabraknie w ostatniej, w ostatniej kolejce, bo to trzecie miejsce walczy Z I L, walczą Rzezimieszki i Łobuzy, walczy Apla, więc będzie się działo.
Tak, no Rzezimieszki Łobuzy są w tym momencie w najlepszej sytuacji, bo im wystarczy zwycięstwo nad Niezniszczalnymi. No, patrząc na formę Niezniszczalnych, no to wydaje się, że kwestia jest rozstrzygnięta. Jak dopóki piłka w grze, nikogo nie można skreślać, nawet Niezniszczalni pewnie też będą chcieli ten sezon zakończyć jakimś udanym wynikiem i pewnie z reguły tak jest, że, że jeśli ktoś walczy o jakiś wysoki, wyższy cel, no to chce się, chce się mu pokazać miejsce w szeregu i, i te plany pokrzyżować, więc myślę, że Niezniszczalni broni nie złożą i, i Rzezimieszki muszą się nastawić na trudny pojedynek, tym bardziej, że Niezniszczalni po tej porażce pewnie będą zmotywowani, że będą chcieli zmazać plamy.
Póki piłka w grze, tak jest. To dodatkowa mobilizacja dla przeciwnika. Mhm. Szóstki tygodnia w tym tygodniu nie prezentujemy, bo tak naprawdę do szóstki tygodnia, w szóstce tygodnia wylądowałaby cała drużyna Z I L-u, więc, więc tak to wygląda. Dziękujemy za uwagę, do zobaczenia za tydzień.